It's microsurgery that they're doing on this 8-month-old.
Mój 8-miesięczny synek przeszedł poważny zabieg pod mikroskopem.
That was an incredible emotional to hand your baby over <laughs> to a doctor.
Płakałam, oddając dziecko w ręce lekarza.
And so he was in surgery for 3 hours and 45 minutes.
Operacja trwała 3 godziny i 45 minut.
<laughs> Like, you trust that these doctors are going to fix your baby.
Wierzyłam, że lekarze go wyleczą.
He stayed at the hospital for 3 days and he started getting better right away, just much better.
W szpitalu leżał 3 dni. Szybko wracał do zdrowia. Otoczono nas wspaniałą opieką.
And the doctors were amazing. We had amazing care.
Zamierzaliśmy wesprzeć szpital.
We wanted to support the hospital in any way that we could.
Wiedzieliśmy, że robi zbiórki funduszy.
And they do a lot of fundraisers.
2 razy w roku organizuje loterię.
Twice a year, they do this lottery. They have a lot of sponsors who donate the houses, they donate the cars.
Wielu sponsorów funduje domy czy samochody.
I bought 3 tickets.
Kupiłam 3 losy.
It's about a 2-month window that they sell the tickets and then they do the draw.
Po 3 miesiącach jest losowanie.
We bought the tickets to help the foundation, but at the same time, I was like, oh, maybe I'll win a set of luggage, maybe I'll win a car, at least a $50 gift certificate.
Zamierzaliśmy wesprzeć fundację, ale przy okazji liczyłam, że wygram komplet walizek, samochód albo przynajmniej bon podarunkowy na $50.
<laughs> It's the day of the draw.
W dniu losowania koleżanka zapytała, czy kupiłam los.
My colleague said, hey, did you buy your ticket? So I went and over to my desk, I checked my phone, and it looked like I'd missed 3 calls.
W telefonie miałam 3 nieodebrane połączenia z nieznanego numeru.
And it was a number I didn't recognize.
Na stronie fundacji sprawdziłam wylosowane numery.
I checked the website to see if they had uploaded what the ticket number was, and the numbers matched.
Wszystko się zgadzało.
We won $2.2 million, and I was just like floating on a cloud.
Wygraliśmy 2 miliony dolarów. Byłam w niebo wzięta.
It was just so surreal.
Nie mogłam uwierzyć.
In an instant, your whole life changes, and it's like the most best feeling ever.
Moje życie zmieniło się w jednej chwili. Skakałam z radości.
You're jumping up and down. I called my husband <laughs> and I was like, we won, we won.
Zadzwoniłam do męża, krzycząc: wygraliśmy.
And he's like, what?
On na to: co?
Oh my God. And because we're in Canada, it's tax-free.
W Kanadzie wygrana na loterii jest nieopodatkowana.
It's like the most amazing feeling ever.
To było cudowne uczucie.
You don't have the financial stress that you had.
Znikają kłopoty finansowe.
You feel like you're free from that daily grind.
Nie trzeba pracować.
It's overwhelming at first.
Wzięłam kilka dni wolnego.
I took a couple of days off work. Then once the dust settles and you think, okay, what should we do?
Gdy emocje opadły, zastanawialiśmy się, co teraz.
Shannon shopped for a boat.
Shannon kupił sobie łódź, a ja wana.
I got the hockey mom van. <laughs> He wanted me to get this luxury SUV, fancy car.
Mąż nalegał, żebym kupiła luksusowego suwa.
And I was like, nah, that's too cliche.
Ale dla mnie to było zbyt banalne.
I want my hockey mom van that I can pack the kids in and everything.
Wolałam wana, którym mogłam wozić dzieci.
So we both got new vehicles and we ended up getting the house of our dreams.
Kupiliśmy sobie samochody i wymarzony dom.
I mean, 2.2 is a lot of money, but once you buy the house, you buy the cars and stuff, you kind of want to set yourself up for the future.
2 200 000 dolarów to dużo pieniędzy. Gdy już mamy dom i samochody, chcemy zabezpieczyć sobie przyszłość.
You kind of have to really look at what you value.
Zadbać o to, co najważniejsze. Trzeba zadać sobie pytanie, na czym nam najbardziej zależy.
You know, what do you want in your life that you want to enhance?
Jeśli tego nie zrobimy, pieniądze rozchodzą się błyskawicznie.
If you don't sit down and do that, then you just spend and it just goes. For us, it was about having opportunities for our kids and kind of building generational wealth, making it better for them when they get older.
Nam zależało na zabezpieczeniu przyszłości dzieci, stworzeniu majątku na pokolenia, żeby synowie mieli lepsze życie.
I started looking into different investment avenues.
Szukałam różnych inwestycji.
I took a course on different private lending opportunities and how you can facilitate loaning your money out and the returns that you would get.
Ukończyłam kurs z prywatnych pożyczek. Chodzi o to, jak można zarobić na pożyczaniu pieniędzy prywatnym osobom.
I had a friend talk to me a little bit about an investment opportunity that she had been doing quite successfully for the last 4 years, private lending through short-term bridge loans.
Koleżanka powiedziała mi o inwestycji, która od 4 lat przynosi jej zyski. Chodziło o krótkoterminowe kredyty pomostowe.
So it was a mortgage broker that had these people looking for funds because they were selling one property and then buying a new property.
Pośrednik kontaktuje się z osobami potrzebującymi pożyczki, sprzedającymi jedną nieruchomość i kupującą następną, a w międzyczasie potrzebującym pożyczki krótkoterminowej.
So in the meantime, they need this short-term bridge financing. This company was offering investors quite high returns to loan their money to this mortgage broker to loan out to people that needed this short-term funding.
Firma proponowała inwestorom wysokie odsetki za pożyczanie środków pośrednikowi, który pożyczał je klientom.
I asked my lawyer, and my lawyer said, just check it out with the financial regulator, like make sure this company has a mortgage broker license.
Mój prawnik poradził, żebym sprawdziła w Komisji Nadzoru Finansowego, czy firma ma zezwolenie na udzielanie kredytu.
So I checked that, license was all good.
Sprawdziłam, miała.
I didn't take this lightly.
Ja jednak chciałam dokładnie sprawdzić, w co inwestuję.
I wanted to really research my investment. It looked good to me. And so we signed up.
Weszliśmy w to.
With private lending, you have to have your money ready right then.
W prywatnych pożyczkach pieniądze szybko przechodzą z ręki do ręki.
It's a quick process. So all these deals come up for short-term bridge loans.
Otrzymuje się maile z określonymi kwotami.
So you get these emails of these deals that says this one is coming up for this amount. I tried 60 grand.
Zaczęłam od 60 tysięcy na 8 tygodni.
It was an 8-week investment and I got $8,000 after that.
Zarobiłam 8 tysięcy.
So it was good.
Nieźle.
I invested $200,000 on this one deal that came up.
Następnie zainwestowałam 200 tysięcy, w 12 tygodni zarobiłam 36 tysięcy.
I got $36,000 within 12 weeks. After that, me and my husband talked.
Rozważaliśmy z mężem kupno małego domu na kredyt.
We were mortgage free on our house. Why don't we just take a small home equity line of credit?
Moglibyśmy go wynająć i odliczyć sobie kwotę wynajmu od podatku, bo inwestycje są od niego zwolnione.
We'll, lend it out with this. It becomes a tax write-off because we're borrowing to invest. So it's 100% tax deductible. So we took some money against the house.
Dom kupiliśmy na kredyt i ostatnie pieniądze z wygranej.
We took the last of the lottery funds.
W sumie $500 000.
All in, we put in around 500,000.
That's a lot of money.
Dużo.
I wanted to make everything better for us, and my world came crashing down.
Chciałam, żeby żyło nam się lepiej, a mój świat się zawalił.
It's awful what's happened.
Wydarzyło się coś strasznego.
Things started not getting paid.
Firma przestała płacić.
And then we're starting to ask, so when is our payout going to be?
Pytaliśmy, kiedy otrzymamy pieniądze.
When is our payout? The guy starts emailing saying, yeah, we'll be paying you next week, next week, next week.
Przesyłano maile z informacją, że zapłacą za kolejny tydzień.
The person who runs the company, he's kind of a charming guy and was like, yeah, yeah, and my husband even talked to him and said, yeah, yeah, we'll be paying you.
I kolejny. Dyrektor firmy zbywał mnie i mojego męża. Obiecywał, że zapłaci. Wiedział, że musi porozmawiać z inwestorami.
And I think he knew he needed to start engaging with the investors.
Chciał się z nimi spotkać na Zoomie, ale nikt z nim nie rozmawiał.
And so he started doing these Zooms, but nobody could chat with him. It was a one-way Zoom.
We 100% will pay you back.
Na pewno oddamy pieniądze.
And so I'm looking into this company a little bit more, and it really seems like it is not a business as we thought, and it's controlled by this one mortgage broker.
Sprawdziłam firmę dokładniej. Okazało się, że jest zarządzana przez jednego pośrednika. Nie wiedziałam, co się dzieje.
So what's going on here?
Najpierw pisze, że zapłaci w marcu,
Like, what's really going on?
Look at this.
a teraz, że 23 kwietnia.
First the guy says we're going to get paid in March. Now it says April 23rd. What?
Jest źle.
I know that I'm not going to be able to make everybody happy.
Nie uszczęśliwię wszystkich.
Guys, I understand that.
Nie podoba mi się, gdy ktoś mnie okłamuje.
But what I don't respect is when people say things that are untrue.
Yeah.
We can't find him.
Nie znajdziemy go?
No, I get these messages, but I tried to call and the number is out of service.
Nie, dostaję tylko maile, telefon nie odpowiada.
What are we supposed to do?
Co robimy?
Guys, you're going to get paid back.
Dostaniecie swoje pieniądze na pewno.
Everybody's going to see their money.
I
Do we call somebody?
Dzwonimy na policję?
Do we call the police? What do we?
Sama nie wiem.
don't know. I'll start looking up that, I guess, because I don't know.
Czytam to, bo już nie wiem.
That's everything.
Zrobiliśmy wszystko, jest naprawdę źle.
This is bad. This is bad. This is
We try to contact, and it's just limited contact.
Kontaktowaliśmy się z przedstawicielem firmy, a on powtarzał, że otrzymamy pieniądze.
And then just he keeps saying, we're going to pay out, we're going to be doing these Zooms.
Look, guys, don't call me, don't text me, don't email me.
Nie dzwońcie do mnie, nie piszcie SMS-ów ani maili.
All right?
Nie bez powodu nagrywam filmiki.
I do these videos for a reason, okay? If you have any questions, just come here and watch the videos.
Jeśli macie pytania, obejrzyjcie nagrania.
That's why I'm doing this.
This is it.
bad.
Skandal.
I can't believe it. This guy just takes off with the, that's all the damn money.
Facet nas spławia. Zainwestowaliśmy wszystkie pieniądze.
I know.
I'm gonna
Wiem.
kill that guy.
Zabiję go. To nie twoja wina.
It's not you. I got
Załatwię to.
My friend texted me and said, nobody knows where he is, and he's left the country.
Koleżanka napisała, że facet wyjechał z kraju. Wytoczono mu proces cywilny.
And there's a civil suit started. The air just came out of me.
Uszło ze mnie powietrze.
I was like, everything is gone.
Straciliśmy wszystko.
It was just like fear and like just like a ton of bricks hit me because I've been trying so hard to build up for a family and just to not be a broke lottery winner.
Czułam, jakby spadła na mnie tona cegieł, bo bardzo się starałam zabezpieczyć przyszłość dzieci, a zostałam z pustymi rękami.